Dawno, dawno temu w kolorowym domu na końcu tęczowej uliczki mieszkał mały miś o imieniu Tuliś. Tuliś miał wyjątkowo mięciutkie futerko i bardzo czułe serduszko. Najbardziej na świecie kochał swojego tatę, silnego misia tatusia, który każdego wieczoru czytał mu bajki i razem z Tulisiem śmiał się za sto uśmiechów. Pewnego dnia tatuś musiał wyjechać na kilka dni w bardzo ważną podróż. Pożegnał Tulisia mocnym uściskiem, a na pamiątkę zostawił mu miękki szalik, bo szalik przypomina ci ciepłe ramiona taty, nawet gdy mnie nie ma. Na początku Tuliś dzielnie się bawił z zajączkiem Zuzą i koalą Klemensem, ale z czasem zaczął czuć jakiś dziwny ciężar w serduszku. Kiedy patrzył na swój szalik, przypominał sobie wszystkie wspólne zabawy z tatą, jak razem budowali wieżę z klocków, śpiewali śmieszne piosenki i tulili się na dobranoc. Pewnego wieczoru, gdy zbliżał się czas snu, Tuliś poczuł, że łezki same napływają mu do oczu. Zajączek Zuza, widząc to, zapytała: Tulisiu, czemu jesteś taki smutny? Tuliś zawahał się, bo nie chciał martwić przyjaciół, ale cichutko wyszeptał: Bardzo tęsknię za tatą, aż mnie boli serduszko. I chociaż się staram, nie potrafię być wesoły bez niego. Zuza mocno przytuliła Tulisia. Wiesz, to zupełnie w porządku tęsknić i być smutnym. Każdy może tak czuć, zwłaszcza gdy bardzo kogoś kocha. Kiedy Tuliś zasypiał tego wieczoru, przypomniał sobie wszystkie piękne chwile z tatusiem. Zrozumiał, że tęsknota jest dowodem na ogromną miłość. Tęskni się przecież za kimś ważnym. A przypominanie sobie wspólnych wspomnień sprawia, że nawet ciężkie chwile stają się odrobinę łatwiejsze do przeżycia. Minęło kilka dni. Gdy tatuś wrócił, Tuliś przytulił go tak mocno, że aż szalik wypadł im na podłogę. Opowiedział tatusiowi, jak bardzo za nim tęsknił i jak wspomnienia pomagały mu przetrwać, gdy był smutny. Tata ucałował Tulisia w nosek, mówiąc: każdy ma prawo do własnych uczuć, nawet trudnych. I pamiętaj, że zawsze możesz mi o nich opowiedzieć. Od tamtej pory Tuliś wiedział, że można kochać, tęsknić, nawet płakać. I to wszystko jest zupełnie w porządku, a rozmawianie o swoich uczuciach z kimś, kto nas kocha, to najlepszy sposób, by poczuć się lepiej. I tak, z ciepłym szalikiem na szyi i czułym tatusiem obok, Tuliś zasypiał każdego wieczoru spokojny i odważny, wiedząc, że jego uczucia są ważne. Koniec.